O właśnie tak. Ale mieliśmy kilku wrogów, strasznych najeźdźców. Austrię, Rosję i Prusy. I pewnego razu napadli oni na Polskę i zabrali nam część naszych ziem. I nasza Polska wyglądała już tak. Ale to nie koniec. Nasi najeźdźcy dalej chcieli nam zabrać jeszcze kawałek Polski. I udało im się. Znowu zabrali nam kawałek naszej ziemi. I nasza Polska wyglądała już tak. Zobaczcie, nasza Polska była już coraz mniejsza. I słuchajcie, to jeszcze nie jest koniec. Pewnego razu napadli na naszą Polskę jeszcze raz. I nasza piękna Polska zniknęła już z mapy. Zobaczcie, nic już nie zostało.
Jest. Jest u nas.
Ale nasza Polska zniknęła. Spokojnie, nic się nie stało. Polacy dalej żyli, istnieli, nabierali siły. Chcieli odzyskać naszą Polskę.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, wołają, wpuść panienko, stukają, wołają, wpuść panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy tu poić nasze konie, przyszliśmy tu poić nasze konie. Za nami piechoty całe łonie, za nami piechoty całe łonie.
Sosny, lecz najmilszym w niej dźwiękiem polska mowa brzmi pięknie. Słowa, które z tej ziemi wyrosły. Na dzień dobry co rano, na wieczorne dobranoc. Są przy tobie, dopóki nie uśniesz. Niech śpiewają i płyną nad rodzinną krainą. Niech w niej mieszka i spokój, i uśmiech.
Każdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel czyste serce. Piękne są nasze barwy ojczyste. Wiesz, jaki to znak? W czerwonym polu biały ptak. Wiem, odpowiedział Jan Mały.
Mały.
O znak Polski, orzeł biały.
My, Polacy, mamy jeszcze taki znak. Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
Polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją